Pod koniec maja odbyła się jedna z największych studenckich poznańskich imprez – Juwenalia. Jak co roku do parku Jana Pawła II zjechały się setki osób, by posłuchać swoich ulubionych artystów.
Spodziewamy się frekwencji co najmniej podobnej do zeszłego roku, czyli oczywiście <laughs> bardzo dużej liczby osób. Mamy nadzieję, że tegoroczny line-up i atrakcje i ta cała nasza tutaj otoczka, którą tutaj przygotowaliśmy, przyciągnie oczywiście bardzo różne pokolenia i jak najwięcej osób, nie tylko z Poznania.
Gwiazdą wieczoru pierwszego dnia imprezy był rapowy duet Probl3m. Ich hity takie jak Scrabble i Miyabi porwały publiczność.
Wschodnia. Dotarłem na Pragę, wujek Władek z autami biznes tam robił.
W trakcie juwenaliów można było również posłuchać wschodzących gwiazd sceny muzycznej. Wśród nich był zespół Muted Message, założony przez grupę znajomych z liceum.
To już są nasze drugie juwenalia, na których gramy w sumie, bo graliśmy rok temu w Szczecinie i rzeczywiście w Trzcinie, tak. <laughs> I no super generalnie, super.
Jakiś czas temu byliśmy w Warszawie nagrywać materiał. To będzie czteroutworowa epka.
Albo pięcio.
Albo pięcio. To jeszcze zobaczymy. No i co?
Można.
Daty nie znamy, ale no wyjdzie, mam nadzieję, że w przyszłym roku.
Kolejnym występującym zespołem była Natura 2000, która jest obecnie w trakcie promowania swojego najnowszego albumu pod tytułem Ostatni Mixtape.
No, ostatnia płyta z takiej naszej nauki robienia muzy trochę, że te dwa pierwsze mixtape'y, na nich się uczyliśmy robić muzę i to jest płyta, którą pokazujemy, że siemano, jesteśmy na tej scenie, jesteśmy tutaj, jesteśmy Natura 2000.
Poznańskie Juwenalia nie mogły zakończyć się lepiej niż koncertem jednego z najbardziej znanych polskich rockowych zespołów, który przyciągnął pod scenę zarówno starsze, jak i młodsze pokolenia. Mowa tu oczywiście o Kulcie. Mimo pochmurnej pogody frekwencja na tegorocznych juwenaliach nie zawiodła, a deszcz dodawał klimatu występom zespołów. Jak w takim razie bawiła się publiczność?
Widzę uśmiechy na waszych twarzach, więc zapytam, jak się bawicie na tegorocznych Juwenalia?
Super, to jest najlepsza impreza, na jakiej byłam. Super, tak, to prawda. Mega!
Co za noc! Ja jestem szefunciu Munciu, nie żaden Kazio Pazio. Co za noc! Myślę, że jest bardzo fajnie, przyjemna atmosfera. Bo oczywiście wiadomo, po imprezie tutaj idziemy do klubu. My się świetnie bawimy, nie? Mamy wolne, więc wykorzystujemy czas.
Ja myślę, że są o wiele lepsze niż rok temu. Na pewno są lepsze koncerty, nawet na mniejszej scenie, więc myślę, że idzie na plus coraz.
Oczywiście czekamy na Kasperczyka!
Ja czekam na Kasperczyków, bracia Kasperczyk.
Czy tak samo jak cała reszta ludzi, których pytamy, czekacie na Kasperczyków? Czekamy. No tak naprawdę po to kupiłem karnet, tylko na ten koncert.
No i jak wam się podobało?
Ja się świetnie bawiłam. A ty, Kamil?
Słuchaj, super, naprawdę.
Dobra, kończymy to. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Pa!
Pa!